Może coś orientalnego.
Borch, to jest czysty spirytus?
Oczywiście. Twierdzicie, że częstowałbym was jakimś podłym trunkiem?
Nie, nie, nie w tym rzecz. Po prostu tak niucham. Aromatem mi to bardziej przypomina nalewkę z żyta z południowych stoków mego dziadunia.
Daj spokój, Zoltan, z takimi porównaniami. Wyrobów twojego dziadka to nawet załoga kopalni, co dostała tydzień wolnego, pić nie chciała i woleli siedzieć o suchym pysku.
Uważaj sobie, będzie mi mojego dziadunia obrażał.
Ależ spokojnie, krasnoludy. Zoltan ma po części rację. To nie jest zwykły spirytus, a przynajmniej nie z zapachu. Zapewniam jednakże, że moc ma odpowiednią.
Zoltan, czy ten twój dziadunio nie był aby mistrzem pokera w Mahakamie? Czy to nie on ograł na czysto starostę w 1033, a potem zniknął bez śladu podczas pracy w kopalni?
Dokładnie, Percival. Ten sam. A, dziadunio miał złotą rękę do kości. A jaki miał zestaw? Postronni mówili, że jego kości same leciały szóstkami do góry, choćby je rzucił trzymając nos w kuflu pełnym piwa.
Czyżbyśmy mieli zagrać jak za starych czasów?
Macie kości, chłopaki?
Jasne, gdzieś tutaj powinny być.
Może mały turniej? O co gramy?
O, panienki! No co?
Dobra, kij z tym! Nagrodę się znajdzie potem. Jak gramy?
Najpierw każdy z siedzącym naprzeciwko, potem wygrani ze sobą, aż zostanie dwójka.
Mistrz gwinta, kości, niszczyciel dzikiego gonu, nie za dużo jak na jednego Wiedźmina.
Plotki były prawdziwe, mistrzu Temerii.
Moje gratulacje, Geralt.
Dziadunio nie zdążył mi przekazać szulerskiej wiedzy. No nic, Geralt, należy ci się nagroda.
Niewątpliwie.
Ja mam idealną.
Sprawdźmy, czy taki mocny ten alkohol.
O, faktycznie trzepie.
Tylko dlaczego pachnie jak kompot z porzeczek?
A ja akurat wiem dlaczego. Służyłem kiedyś z takim z Zerrikanii. Letalis się nazywał. Ciekawski typ, wszystko musiał wybadać. Dostał butelkę tego spirytusu od ojca, ale nie wypił jak człowiek, tylko porozlewał do fiolek i próbował go odtworzyć. Udało się skubańcowi, dodawał tam jakąś roślinę, ale za cholerę nie pamiętam nazwy.
W Zerrikanii nazywają to Amadlozi Sutana, od rośliny, która rośnie w tamtych stronach. Sam alkohol powstaje podobnie jak nasza żołądkowa, lecz na tydzień przed końcem pędzenia wsadza się liście tej rośliny.
Podobno samo amadlozi jest bardzo trujące, lecz w połączeniu z alkoholem daje namowy trunek.
A co to znaczy we wspólnym?
Ciężko byłoby mi to słowo przecisnąć przez usta przy tak zacnym towarzystwie.
W takim razie wypijmy za Zerrikanię i jej gorzelników.
A dlaczego towarzyszą ci te dwie wojowniczki? To Zerikanki, jeśli dobrze zauważyłem.
Uwolniłem je z rąk handlarzy niewolników w Ebbing, a później przyłączyły się do mnie.
Piękne panny.
Ale kurewsko niebezpieczne. Uwierz mi.
Idealne połączenie. Za piękne zerikanki! Ah, to musi być ciekawy kraj. Kiedyś złupiliśmy statek pełen towarów stamtąd. Były tam dziwne konie, czarne w białe paski. Niestety utonęły.
To zwierzę zwane zebrą. Dzikie, piękne zwierzęta. W zasadzie jest to nasz koń, o nieco dziwacznej maści.
Chciałbym zobaczyć te zebry. Szkoda, że do Zerikani taki szmat drogi.
Chętnie bym potowarzyszył, ale niestety w najbliższym czasie się tam nie wybieram. Nie najlepiej dogaduję się ostatnio z zerikańską królową.
Zobaczyć dzikie lądy.
Ha, ha, ha. Marzyciel Percival. Nie spodziewałbym się. Wypijmy za marzenia naszego Schuttenbacha.
Nie polecam. Zerikański klimat jest wyjątkowo nieprzystępny, zwłaszcza dla osób spoza tamtej strefy klimatycznej. Komary, gorączka i inne koszmary pustyń.
Ja się nie boję. Znacie historię o gnomich odkrywcach?
Właściwie nie.
Nieważne, cholera. Nie mogę spędzić całego życia szlifując diamenty.
Prześpij się z tym. Zerykańczycy słyną z dodawania narkotycznych substancji do swoich alkoholi. Oczywiście pomijam aktualny stan twojego upojenia.
Dobra, nie ma co siedzieć na tyłkach. Jak Percival chce widzieć zebry, to będzie miał kurwa zebry.
Co masz na myśli?
Wiedźminy, macie tutaj jakąś farbę i pędzle?
Coś się znajdzie. Idziemy.
Ale was wzięło. Percival, skąd w ogóle marzenie o zebrach?
W bibliotece karbońskiej spędziłem jako dziecko mnóstwo czasu. Oczywiście obok ksiąg o podstawach metalurgii i obróbki metali, materiałów i tak dalej, i tak dalej.
Oddychaj.
Oprócz tego czytałem jeszcze księgi podróżników, którzy badali wschód. Marco Knopf na przykład. Od dziecka chciałem zobaczyć dzikie zwierzęta. Naoglądałem się kowadeł, cążków i miecha. Ma się czasem ochotę podziwiać naturę w ciszy.
Co właściwie chcesz zrobić?
Niby poeta, niby osoba funkcjonująca na wielu poziomach metafizycznych, a domyślne jak króliki królowej Cerro.
Zamierzamy oddać się procesowi twórczemu, aby za pomocą produktów malowniczych przeistoczyć te oto istoty czterokopytne w postać zwierząt z dalekich krajów.
To do roboty!
Dajcie mi pędzel.
Ha, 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 ha. To najpiękniejszy dzień mojego życia. Dziękuję wam, przyjaciele.
Ha, jakby Letalis mógł to zobaczyć.
Wiecie co? Bardzo chciałbym się na nich przejechać. Przecież nigdy nie będzie już takiej okazji.
A więc jedźmy! Czy są tutaj śmiałkowie odważni na tyle, by spróbować swoich sił w ujarzmianiu tego egzotycznego gatunku?
Ha! Nigdy nie odpuściłbym takiemu wyzwaniu. Ja!
Pisze się.
Pokażę wam, jak jeżdżą niebieskie pasy.
Geralt?
Jazda na zebrach podczas mojego wieczoru kawalerskiego i miałaby się odbyć beze mnie? W życiu!
A więc jedźcie!
O, słodka Melitele, jakie to było piękne.
Ależ się rozczuliłeś.
Czy ktoś widział Letho? Odpadł gdzieś w trakcie jazdy.
Wiedźmin chyba sobie poradzi w tej dolinie.
Co to kurwa było?
Cholera, ale mi się kobyłka rozochociła. Cały czas uspokajałem ją akcji, a ona i tak wierzgała, jakby ktoś jej gałąź sosny w żyć wciskał.
Chyba za dużo tych zerikańskich wrażeń na dzisiejszy wieczór. Wracajmy do zamku.
Geralcie,
Pani Jeziora? Ale
żebyś widział swoją minę, rycerzu. Już drugi raz udało mi się ciebie zaskoczyć. Właśnie, gdzie jest Arondight?
w zamku, w zbrojowni. Naprawdę.
A co to za laseczka, Geralt? Triss Merigold wydanie poprawione?
To pani jeziora, bogini.
Co tutaj robisz, pani?
Czuwam. Twój ślub, Geralcie, z Rivii wart jest mojego błogosławieństwa. Dlatego będę tutaj i obdarzę was swoją łaską.
Skąd wiesz o ślubie?
Od naszej wspólnej znajomej, Syrenki Shinas.
A skąd Shinas o nim wie?
Tego już nie raczyła powiedzieć.
Ślub jest dopiero jutro.
Lubię spędzić trochę czasu w okolicy. Poznać naturę, przespać się, zanurzając we wodach jeziora. Ale oczywiście przy tak głośnym towarzystwie nie sposób było zasnąć. Postanowiłam się więc przywitać i zaskoczyć mojego ulubionego Wiedźmina.
Wybacz.
Upraszam indulgencji. Nasze zachowanie zaiste zasługuje na potępienie.
Nic nie szkodzi. Tak atrakcyjne towarzystwo w zupełności rekompensuje bezsenne chwile.
Co u niej słychać?
Choć minęło kilkanaście lat, wciąż nie może nacieszyć się swoimi nogami. A Aglowal tym bardziej.
Jezioro jest lodowate. Nie jest ci zimno?
Jeszcze jak? Coś proponujesz, biały wilku?
Pani, nie mogłaś trafić lepiej. Mamy tu tak zacny trunek, że w trymiga rozgrzeje się ciało i dusza.
Zwariowałeś? Do bogini ze spirytem?
Alkoholu jeszcze nie próbowałam.
Proszę uważać.
Alkohol kopie.
Po jakimś czasie.
Aż w mordę. Świat jest taki piękny.
Cholera.
No, tacy piękni kawalerowie, a żaden nawet się do mnie nie zbliżył. Nie podobam wam się?
Pani, oczy twe jak klejnoty błyszczą w świetle księżyca, wskazując drogę memu sercu.
Może spróbuj lepiej?
Pani, lico twe gładkie, jak płatki róż. Wezmę cię statkiem w krainę burz.
Nuda.
Masz najlepsze cycki od Jarugi po Nilfgaard.
Prawdziwy zdobywca. Chodź, mój małomówny bohaterze, ogrzej mnie.
A to chuj.